Cześć, przed wami nowy odcinek z wyzwaniami, a jeżeli chcesz, żebym zrobił twoje wyzwanie, to napisz je w komentarzu pod filmem.
Nie chcę. <laughs> Boże, co się stało?
No idziemy.
Za rączkę?
No. Teraz będziemy słodką parą.
Co tam pana? Daje pan słodką parę? Ale masz zimną rękę.
Ale serce gorące.
Aha. <laughs> Boże, czuję się jak w przedszkolu. Co tam?
W sumie trochę dzisiaj nie wyspałem się, ale tak to wszystko okej jest. A o co chodzi? Jakieś dziwne takie mi kobieta dała jakoś wołowina, ale co to jest?
No to karma dla psów.
Ja tam do niej mówię kotku, ona do mnie piesku, ale to chyba zbyt dosłownie potraktowała. Co to wolę o takie? Co? Nie no, co, jedzenie to panie, to normalna rzecz tam, ja tam. Pan też może spróbować, dla mnie to o wiele lepsze niż te z hipermarketów.
Może się pomyliła.
Ale my nie mamy innych zwierząt prócz mnie. Też jej może myszę jakoś dam na kolację.
No to dajcie.
No pewnie.
Coś to jeszcze nie widziałam.
A to pani może sobie wziąć trochę, bardzo dobre.
Nie, nie, dziękuję bardzo. Nie, po śniadaniu jest.
Komita moja mi o to dała. Jem, jem, patrzę, smak jakiś taki nietypowy.
Niech pan je odwiezie.
Nie no, już zjem, no co będę wybrzydzał, już gorzej bywało.
No przecież było tak, że też i wykupywali u nas karmy dla psów, dla kotów i jedli.
No pewnie, przecież to jest
Był taki moment, może nawet lepszy jak te nasze.
Może pan jej zawieźć trochę, to spróbuje.
pinestek do zupy nawrzucam albo tłuczonego szkła i niech ma za to. Tak jak smakuje, to lepsze niż to zwyczajne, co się je.
Chyba nie jest napchane byle co.
No, pewnie byle czego by nie sprzedawali, to przecież dla zwierząt, nie dla ludzi. Dzień dobry. Ja bym prosił tą wielką dolewkę. W sumie nowy nos będzie. A jeszcze trochę. Tyle starczy, więcej nie uniesę. Dziękuję. A teraz ten napój, co nalałem przed chwilą kubkami, weźmiemy do analizy. Przepraszam, bo mam mocz do analizy, ale nie wiem, gdzie tutaj laboratorium jakieś jest. Może panie wiedzą, gdzie tutaj...
O, tu jest chyba diagnostyka pół.
Panie, to aż tyle, to się troszeczkę niesie.
Czego aż tyle tego moczu?
No bo to mi kazali z nocy przynieść. No to się nazbierało przez całą noc.
Dzień dobry. Czy tu do państwa to mocz do analizy można oddać? Bo mam właśnie. No, mocz do analizy.
A wie pan, że to się daje w takim malutkim pudełeczku? To jest za dużo trochę.
Za dużo?
No, trochę za dużo.
To ja trochę upiję.
No to się przynosi poranną próbkę w małym kubeczku.
Tak, właśnie z całej nocy.
Ale my nie przyjmujemy takich ilości. dziesięć mililitrów to jest...
Dobrze. No przeleję do tego i przyniosę. Cześć. Ej, zaczekaj chwilę.
Cześć. No co?
No, tylko się przejrzeć chcę.
Nie.
No, no. O, już git.
W tą stronę.
Tu, okej. Like mirror. Oh, now it's good.
Like mirror.
Thank you.
You look good.
<laughs> Thank.
You're beautiful.
Oh, you too. Bye. Przepraszam, mogę łyka? Łyka mogę?
Tak.
A co to jest? Z prądem? Nie, to nie my, ja tylko z prądem. Cześć! Czekałem i jesteś. Czyli jednak opłacało się czekać.
Czekać?
Na miłość. I przyszłaś. No i to mi się podoba.
Może być. Da, podoba.
No pewnie, że tak. O, no to w takim razie ja Łukasz jestem.
Ja Ania jestem.
Łukasz, wpisuj numer. Wow! Wow, ale piękne kobiety. Proszę dziewczyny, może wy wiecie, gdzie tutaj jest ten U M C S?
Mhm. W tamtą stronę.
Tak. Na prawo.
Eee,
E, w sensie tam prosto.
e, nie, to mnie.
Kręcić i...
No, nie. Nie wydaje mi się.
Nie?
Nie. Tam?
Tak.
Nie.
Tak.
No skąd?
No tak, no, no wiem, bo stamtąd przyszłyśmy.
Wszyscy kłamią.
<laughs> Nie.
Na kul?
No ta.
W tamtą stronę.
A skąd?
Na kul.
Na kul właśnie.
Na kul, tam jest kul.
No gdzie? Tam nie ma KUL-u żadnego.
No tam jest kul.
Główny ten.
No to w tamtą stronę.
Nie, to nie tam.
Prawo. No tam.
Nie.
Tak.
No, nie wydaje mi się.
To mamy problem.
Akurat y, studiuję psychologię, to jestem po to, żeby rozwiązywać problemy.
W tamtą stronę.
Nie.
Tak.
No nie.
No tak, bo idę.
Nie tam.
A gdzie? No mogę pana zaprowadzić, bo idę na zajęcie.
Nie, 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 nie.
Na mapę on panu pokazać?
A ja panu mówię, że tam jest kul.
No a ja wiem, że kłamiesz teraz.
Ja kłamię?
Przepraszam, a wy może wiecie, gdzie kul jest?
No w tamtą stronę.
Słucham?
Kul.
Tam prosto, kawałek dalej, prosto, prosto,
Tam prosto.
Prosto.
prosto i...
Prosto i w lewo.
No nie okłamałam pana.
Wy się znacie, tak?
Nie.
W zmowie jesteście.
Nie, nie znamy się.
No, nie?
Nie, ale serio, tam pan pójdzie prosto do takiego małego skrzyżowania i w prawo. I tam jest U M C S.
Nie, to nie tam.
Tam na sto procent.
Na sto procent nie.
Bo my tam przechodziłyśmy właśnie przed chwilą.
Jestem pewny na tysiąc procent, że to nie tam. Przepraszam, pani wie może, gdzie kul jest? Tak. No, kolejny, kolejna co kłamie.
No jak to?
Przecież to nie tam.
Możemy z panem przejść się i pan zobaczy.
A ja nie będę gdzieś mnie wyprowadzicie, a później nie będę wiedział, jak wrócić. No i mam nadzieję, że umiesz się obsługiwać jedną ręką.
No to, to nie wiem w takim razie. To chyba nie pomożemy.
A, no właśnie.
Na to wychodzi.
No nie, ale ja wiem, że to taka nieukryta kamera jest. To wiem na pewno i kończymy ten odcinek na dzisiaj. Jak wam się spodobało, to do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Zabiorę cię na balet i będzie jak ze snu. Będziesz królową nocy.